Skoro tak wielu ludzi nie kocha siebie, jak to zrobić? Jak pokochać siebie takimi bardzo prostymi metodami, nawet bym powiedział przyziemnymi, które każdy może sobie w domu zrobić. Bo na przykład fajnie, że kobiety mają alternatywę przyjechać do ciebie na warsztat, prawda, słowiańskiej? A na przykład mężczyźni, no pewnie są też jakieś inne procesy terapeutyczne, które można na sobie zastosować. Ale jak każdy, niezależnie od płci, mógłby sobie samemu pomóc? No, ja z mężczyznami też pracuję, tylko że jakby tych mężczyzn, niestety, trafia, wiesz, do mnie trochę mniej. Słowiańska jest tylko dla kobiet, ale Gaja Medicine, warsztaty czy tańce duszy, czy praca szamańska jest jak najbardziej też dla mężczyzn. Natomiast, wiesz, to jest też tak, że to jest bardzo indywidualne. Znowu, z mojego doświadczenia, mi pomógł bardzo taniec, a wtedy jeszcze. Jakby ja sama z siebie, skąd te, te opaski mi się pojawiły też na moich warsztatach, dlatego że ja tańczyłam zawsze z zamkniętymi oczami. Gdziekolwiek szłam, to tańczyłam z zamkniętymi oczami. I co na co dzień możemy zrobić? Nie musimy nawet tańczyć. Jeżeli możemy, to usiądźmy na tyłku, najlepiej na podłodze, to szybciej nas ugruntuje. Jeżeli nie, to gdziekolwiek jesteś, w tramwaju, w biurze, zamknij oczy i Poczuj, co się dzieje z Twoim ciałem. Jaki jest Twój oddech? Czy on jest płytki, bo to większość z nas ma płytki. Ale też tego nie oceniaj. Czy mam spięte plecy, czy mnie coś boli. A jak już poczujesz ciało, poczujesz oddech, bo ja uważam, że jest łatwiej w tej kolejności, to obserwuj. Jaka emocja, jaka myśl pojawiła się wcześniej, czy co się wydarzyło, czy na przykład pół godziny wcześniej miałeś trudną rozmowę. I dla mnie to, było, to, to były takie pierwsze kroki w tym, i też oczywiście. O, co jeszcze bardzo ważne, dać sobie prawo, znajdź, prze, znaleźć przestrzeń, bezpieczną przestrzeń, e, upewnić się, że osoba, która to robi, e, ma czyste intencje. Intencje w tym są bardzo ważne, że na przykład nie robi tylko dla, dla, dla pieniędzy, aczkolwiek one oczywiście też są ważne, e, ale może to też być bliska Ci osoba, tak, przyjaciel, przyjaciółka, znaleźć taką bezpieczną przestrzeń. Czy terapeuta, czy prowadzący warsztaty, i wyrazić, wyrazić, wykrzyczeć, jak ja to mówię, wytelepać coś, co ci tam leży na tej wątrobie. Oczywiście są takie, ale to nie, to nie w audycji. Ja robię ćwiczenie z wewnętrznym dzieckiem, z osobami, z które do mnie trafiają. To jest proste ćwiczenie, natomiast ważne jest, żeby być przy tej osobie wtedy, ale bardzo skuteczne. Gdzie masz szansę, jakby wyrazić to wszystko, czego nie dane ci było wyrazić, właśnie zazwyczaj w dzieciństwie, bo nie zdarzyło mi się inaczej, żeby to, co się działo z człowiekiem teraz, w jego relacjach, w życiu, ze zdrowiem, że nie miało to nic wspólnego z tym, co się działo u niego w dzieciństwie i wyrazić nawet jeżeli nie masz to pójść y, w pole mm. <laughs> tak podziękować, przeprosić też y, wszystko dookoła, poprosić o wsparcie, czy las, y, czy przestrzeń, w której będziemy, bo to też jest ważne. I Wykrzyczeć. Wiesz, krzyk, ja zauważyłam, że ludzie w mieście nie mają takiej okazji. Dlatego sala też, w której ja prowadzę swoje tańce, tam nie ma żadnych sąsiadów, to jest w miejscu zresztą, gdzie ja pracuję jako wolontariuszka z osobami niewidomymi, niepełnosprawnymi umysłowo. I tam też jest dobra energia, fajne wibracje, bo ci ludzie mimo że są tak z trudnymi rzeczami, to oni mi dają bardzo dużo. I w tym miejscu oczywiście często nie, i to też jest ważne, żeby nie oczekiwać, że to się pojawi za od razu. Bo jak ktoś jest, wiesz, przez 40 lat nie daje sobie prawa do krzyku czy do szlochu, bo tak co innego płacz, a co innego, bo wtedy przy szlochaniu jakby wiesz, od razu e, to idzie niżej, idzie tu do centrum, do brzucha mm. i też inaczej się oddycha. E, żeby. Wyrazić, wyrzucić, oczyścić ten cały syf, bo to się przejawia, wiesz, to miłość do siebie, ale też wybaczanie i tak dalej. Trudno wybaczyć, wiesz, może z pozycji głowy, ale z pozycji serca i z pozycji ciała. Ja nie, nie wierzę w, w takie wybaczenie, jeżeli tego wszystkiego nie wypowie się na głos, nie wykrzyczy, co. Co się działo w nas yy, w, w dzieciństwie, tak? Mówimy oczywiście o tych trudnych rzeczach, często traumatycznych.